Choć życie w bloku nie jest tym, co psy lubią najbardziej, na ogół dzielnie towarzyszą tam swoim panom. Kłopot w tym, że o ile zwierzaki bez większego trudu da się wytresować i ułożyć, z ludźmi idzie to jak po grudzie, a wtedy robi się problem, dobrze znany, lecz niestety wciąż na spółdzielczych osiedlach aktualny, nie tylko zresztą w Legionowie.
W ostatnim czasie otrzymujemy liczne monity od mieszkańców, od pracowników również, że jest bardzo dużo odchodów psich na trawnikach. Stąd prośba do mieszkańców posiadających czworonogi. Jest to czas sprzyjający spacerom z takim pieskiem i, i myślę, że to na nas wszystkich dobrze wpływa, ale pamiętajmy o tym, że każdy właściciel psa wyprowadzający swojego zwierzaka ma obowiązek po nim posprzątać. Później na ten trawnik przychodzi matka z dzieckiem, przychodzi osoba starsza, również mają prawo pospacerować i no niekoniecznie chcą wdepnąć w psie odchody.
Oliwy do ognia dolewa skłonność właścicieli do wyprowadzania psów tuż pod okna sąsiadów. Nic dziwnego, że Bogu ducha winne stworzenia stają się wówczas kością lokatorskiej niezgody. Tymczasem tak wcale być nie musi.
Terenów zielonych na osiedlu jest naprawdę sporo. Wystarczy odejść kawałeczek od bloku. Myślę, że nikt z nas nie chciałby, żeby taki czworonóg robił sobie toaletę bezpośrednio pod oknami mieszkańców. Unikajmy takich sytuacji, bo u osób, które już na, na starcie nie lubią psów, jak gdy pogłębia to awersję do tych zwierząt, myślę, że to jest niepotrzebne.
Są na szczęście symptomy poprawy sytuacji, przynajmniej jeśli chodzi o usuwanie przez mieszkańców produktów psiej przemiany materii.
Część właścicieli rzeczywiście widać, że wywiązuje się ze swojego obowiązku. Wychodząc z psem na spacer są przygotowani, na rynku są dostępne różne warianty woreczków na psie odchody, jakichś sprzętów pomocowych do sprzątania tych psich odchodów, grabki, łopatki i rzeczywiście część mieszkańców widać, że się przygotowała do tego. Natomiast odnotowujemy też dużo przypadków, kiedy ktoś kompletnie nie jest przygotowany. Podczas rozmowy próbuje mówić, że teraz zapomniał akurat, a wiemy, że, że takie zgłoszenia na tą osobę były, że, że notorycznie wychodzi bez żadnego, żadnej torebeczki i po prostu pies się załatwia.
Na domiar złego osiedlowe trawniki zaczęły straszyć spółdzielców nie tylko minami, znacznie od nich groźniejsze są bowiem czyhające tam kleszcze, a na ich zwyczaje psiarze czy kociarze żadnego wpływu już nie mają.
Teraz tych kleszczy jest tak dużo, że ciężko jest powiedzieć, czy to jest blisko krzaków, czy po prostu w trawie. One po prostu są w tej przestrzeni miejskiej, również się zdarzają. Już nie jest tak, że trzeba jechać do lasu, żeby kleszcza złapać. Również na naszych trawnikach kleszcze są. Więc prośba taka, żeby po prostu uważać na siebie i pilnować się, przejrzeć się po prostu po przyjściu do domu.
Ma się rozumieć nie tylko w lustrze.